Dzień dobry, witam Was tym razem na mapie Port przeładunkowy, gdzie będę strzelał czołgi, bo lubię. Na początek oczywiście Tygrys H jeden i jadę w stronę K P C, bo Gaijin wyrzucił mnie tym razem w tej części mapy. No i sobie jadę. Na początku jest trochę yy, nudno, przeciwników nie ma jeszcze, oczywiście nie ma do czego strzelać, dlatego jak najszybciej tam yy, dos-, trzeba się dostać w tą stronę. Bitwa oczywiście, jak widać, rozgrywana jest w trybie z trzema punktami do przejęcia. No i tu już powinny się powo-, powoli pokazywać pojazdy przeciwników. No tu już można się ich spodziewać, że będą jakieś się pod-, podświetlały. Jest pierwszy, prze-, pierwszy przeciwnik. No i jakoś nasi nie bardzo chcą przejmować ten punkt C. A tu po lewej stronie pokazał mi się, y, czołg. I po prawej stronie mam tego P T. Z lewej strony mam jeszcze dwa czołgi. Tam drugi się, y, dojechał. Nie bardzo wiem teraz, co zrobić. Nie chcę dostać buły od tego P T, ale z drugiej strony nie wiem, co robią te pojazdy po lewej stronie. No, zaryzykowałem jednak tutaj, yy, do tego czołgu i udało się zrobić fraga. W międzyczasie drużynowi ściągnęli P T. I teraz będę jechał w stronę ich respa. Mimo że zaczynamy tracić punkt B, dlatego tak postanowiłem, że wydawa-, wydaje mi się, że łatwiej będzie drużynie walczyć o punkt, jeżeli odetnie się y, przeciwników już na respie. Im mniej ich dojedzie na mapę, tym lepiej dla naszych.
Nie pokazało, nie pokazują się żadne pojazdy, które by się miały respić tutaj w tym najbliższym punkcie. Stanąłem sobie za budynkiem, wycelowany w te przestrzały. No i czekam. Ale że nikogo nie ma. No jest, pierwszy pojazd się pokazał, ale bardziej z prawej strony muszę tu wyjechać z tej miejscówki. Będę miał pierwszy czołg do strzelania, to jest M sześć A jeden, ściągnięty na hita. Jeszcze jeden pojazd. Drużynowi go ściągnęli. Teraz już będę chciał jechać w stronę punktu B, ale nie na, oczywiście na punkt, tylko tutaj wyciągać te pojazdy, które będą od strony respa wyjeżdżały. No i jak pierwszy przeciwnik się pokazał. Tam są dwa nasze pojazdy jeszcze. No niestety zginął nasz M cztery. A ja już zbliżam się do respa i mam te pojazdy, które wyjechały. To jest M cztery A jeden pierwszy i drugi to jest T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć. Niestety ginie też Pantera i ja strzelam tylko do gąsienicy, do Teciaka. A do mnie zaczyna strzelać pelotka, którą udało mi się skończyć z K M U. P Z trzy M, no jak widać nawet taki papierowy czołg potrafi odbić. Poprawka i tym razem już P Z ściągnięta. Kończę przeładowanie, wyjeżdżam na tego Teciaka. Zrobiony wrak, ale dostałem strzała od strony drugiego respa. Muszę się gasić i naprawiać. No ale to już jest koniec, jestem tu sam, ich jest za dużo, strzelają do mnie, dają mi kolejne uszkodzenia. Nie mam szans, żeby się z tego wybronić. No i tak, M cztery A dwa mnie skończyło. Podsumowując, myślę, że udało mi się założone cele zrealizować. Zniszczyłem na punkt, na respie cztery pojazdy przeciwników, skupiłem na sobie uwagę trzech następnych. Myślę, że o to mi chodziło.
Nikt nie chciał wziąć bombowca, to ja wziąłem, ale zobaczcie, że jestem sam bez osłony na pustym niebie, prawie że, a jeden samolot przeciwnika ściągnął mnie od razu, bez, bez możliwości nawet próbowania zrobienia nalotu. No i cóż, na mapie wygląda sytuacja tak, że mamy przejęte trzy punkty i wydawałoby się, że to jest dobra sytuacja. Niestety punkt C jest całkowicie bez osłony, punkt B też jest bez osłony, dlatego że wszystkie nasze czołgi stoją od strony autostrady, a tu od strony kontenerów nie ma nikogo. Właśnie zginął nasz M cztery A trzy, który tam podjeżdżał pod respa i w tej chwili oba punkty są bez, bez, bez osłony. Ja podjeżdżam na C, pokazują mi się przeciwnicy. Pierwszy to jest M cztery A jeden, dostał krytyka, przeładowuje się i go skończę tu.
Bronić punktu C.
Za budynkiem jest schowany kolejny czołg, to jest M cztery A dwa, strzał za nic. On się chowa, ja się chowam. To M cztery wyjeżdża, poprawka i trafiam w tą konstrukcję suwnicy, czy co to to jest. Jeszcze jedna poprawka i tym razem już zrobiony frag. Tam został jeszcze jeden przeciwnik. Straciliśmy ten punkt. Myślałem, że on wyjedzie, jednak będzie się ze mną strzelał, ale postanowił mnie objechać. Dopóki mi nie zniknął, też pokazałem mu, że będę jechał na punkt, ale oczywiście łatwiej dla mnie będzie tutaj poczekać na niego, aż wyjedzie, zwłaszcza że tam nasz drużynowy będzie przejmował C. No i jest strzał i zrobiony hit. Teraz już jadę na punkt pomóc przejmować. Pojadę z tej strony, bo gdyby coś tam jeszcze miało jechać, objeżdżać yy, nas od strony respa, to mi się tutaj pokaże już na dużym dystansie. Jest kolejny samolot do wzięcia, którego nikt nie chce brać, dlatego wjeżdżam na punkt, zaznaczam sobie bombowca, no i żeby nie tracić czasu na przejmowanie, to sobie polecę. I sytuacja się powtarza, jestem sam na niebie z jednym myśliwcem. No, strzelcy strzelają, ale zaliczam pierwsze trafienie, tracę skrzydło, no i już nic więcej tutaj nie zrobię. Szkoda, szkoda.
No jak widać, jest już praktycznie po bitwie, punkty wszystkie przejęte. Przeciwników na mapie nie widać, są za daleko nawet dla artylerii. Dlatego podjeżdżam jeszcze coś, mając nadzieję, że, że będę mógł rzucić tą artylerię, ale niestety nie, jest za daleko. Jeszcze raz, jeszcze raz nic. No i w tym momencie gajdziny skończyły bitwę. Z mojej strony to wszystko. Dla chętnych zostawiam statystyki do prześledzenia. Cześć!